Umiłowani współbracia, trudno sobie nawet ludzkim duchem, żeby był najbystrzejszy, wymarzyć taki układ zdarzeń, jakiego my doświadczamy w tej zbieżności naszych rozważań i tych odpowiedzi, które nam Pan przedkłada. Że rzeczywiście uczniowie idą z Jezusem, On jest cały ze swoim bóstwem i człowieczeństwem z nimi i Go nie widzą. I Go nie słyszą, czyli mają starą zmysłowość, cielesność, która nie pozwala im widzieć Pana, który jest. I dlatego jakże jestem osobiście wdzięczny Chrystusowi, że On nam na dzisiaj daje takie słowo, najlepsze, jakie mógł nam podarować dla zilustrowania naszej drogi duchowej podczas tych rekolekcji. Jak warto, jakim cudnym jest owoc pracy nad własnym ciałem i nad materią tego wszechświata, żeby rzeczywiście była tym śladem Boga prowadzącym do Niego. I święty Piotr nie widzi swoją cielesnością Jezusa, ale Jezus żyje w świętym Piotrze. I proszę zauważyć, co za intelekt świętego Piotra. Nie tak dawno bał się jakiejś tam służebnicy na dworze arcykapłana Kajfasza. Był zalękniony. Dlaczego? Bo lęk jest znakiem, że człowiek jest jeszcze zmysłowy, że myśli cieleśnie, że nie myśli duchowo.
Że jego duch nie jest wolny. A proszę, ten sam człowiek, ten sam Piotr, tylko że przeniknięty Bogiem. I jego duch, i ciało stanowią świątynię dla Boga. I ten sam Piotr, widząc człowieka chorego, mówi do niego: w imię tego Chrystusa, który jest we mnie, wstawaj. Czyli jaką potęgą jest wiara, która mówi sparaliżowanemu: wstań i wstanie. Śmierć człowiekowi pogrążonemu w agonii: ożyj, ożywa. Bo we wierze, która jest wprawdzie dla naszego rozumu najpierw rzeczywistością niepojmowalną, bo wiara jest taką rzeczywistością, która rozszerza możliwości wszystkie razem wzięte wszystkich prawd stworzonych. Wiara nam chce, owszem, pogłębić naszą wiedzę o bycie stworzonym, ale to, co przede wszystkim wiara oferuje naszemu intelektowi, to jest przedłożenie mu pełni prawdy o naszym Bogu i Panu. To jest to bogactwo, o które chodzi. I rzeczywiście rozumowi z natury jego chodzi o to, żebym dotarł do prawdy absolutnej. I tak długo rozum ludzkości był niespokojny w swojej wędrówce ku prawdzie, jak długo nie odkrył absolutu, że musi istnieć Bóg jako prawda najwyższa. I teraz zobaczmy, co się dzieje z tym Piotrem, który nie tak dawno okazał się zdrajcą mistrza, a teraz w imieniu mistrza dokonuje takich dzieł, które Jezus Chrystus zapowiedział, że jeżeli będziecie mocno wierzyć, jeżeli pozostaniecie wierni, to będziecie dokonywać takich samych dzieł, a może nawet jeszcze i większych. I jak to się słowo spełnia? Bo proszę zobaczyć, o jakiej prawdzie mówi nam wiara.
O wszechmocnej. Czyli prawda, którą nasz rozum przyjmuje w siebie w postaci łaski wiary, jest wszechmocna. I wtedy, jeżeli człowiek w swoim rozumie łączy się, jednoczy ze wszechmocną prawdą, to to, co mu Bóg powie, żeby spełnił, spełni wszystko. Bez żadnego wyjątku. I do tego, kochani, potrzeba, żeby z Piotra załamującego się we wierze, czyli z Piotra wątpiącego w prawdę absolutną, wątpiącego dlatego, że dopuścił ten moment w swoim rozumie, że prawda absolutna może przegrać w tym świecie. I proszę zauważyć, jakim zwycięzcą jest święty Piotr o odnowionym intelekcie, który nie tylko, że poznał Pana, że On jest, zmartwychwstał, ale że On żyje w nim. I Piotr żyje prawdą Pana. Bo to, o co w misji kapłańskiej chodzi, trzeba sobie dać spokój ze swoimi prawdami, które się mozolnie poznaje. To, o co w całym przepowiadaniu i życiu kapłańskim chodzi. Wskazać całym sobą, tym kruchym naczyniem glinianym, na prawdę Mistrza. Wieczną, absolutną, wszechmocną, absolutnie doskonałą. I tę prawdę głosić. Broń Boże, umiłowani bracia kapłani, także z diecezji warszawsko-praskiej. Umiłowani współbracia, misja kapłana Bożego na tym świecie to jest misja przekazywania prawdy o Jezusie Chrystusie, o Bogu Ojcu i Duchu Świętym. Tę prawdę mamy głosić, tej prawdy poszukiwać, zgłębiać ją, bo to jest źródło wszystkich prawd. Czyli jeżeli dotrę do prawdy o Bogu, to docieram do samego źródła wszystkich prawd. O niebie, wieczności i całym stworzeniu.
I dlatego też właśnie ta praca naszego rozumu i Pan Jezus, nawet Pan Jezus, ten idący do Emaus z tymi smutnymi uczniami. I znowu mamy właśnie powiedziane, dlaczego ci uczniowie są smutni? Smutni, bo żyją zmysłowością. A zmysłowość nieudoskonalona to raz jest smutna, raz się raduje, ale ta radość czy smutek to jest wszystko płytko zakotwiczone w człowieku. Bo ten człowiek jest zmysłowym człowiekiem. I Pan Jezus użył właściwego pojęcia. Oni nie poznali. Oczy ich były jak na uwięzi, czyli nieodnowione, nieoczyszczona cielesność. I ona jest jak na uwięzi. Jezus jest tu, ale co z tego, jak ja mam ciało, które nie jest dyspozycyjne w misji Pana. I podobnie jest z duchem. Duch jest jak na uwięzi. On nawet jak nie jest oczyszczony, odnowiony, to nawet nasz duch z najprostszymi prawdami sobie nie radzi. Dlatego proszę zobaczyć, jeżeli przyjrzymy się strukturom ideologicznym, jakiekolwiek w dziejach świata duch czasu wykuwał, to one rozmijają się z najprostszymi prawdami, z najprostszymi zagadnieniami bytu. Nie potrafią ich wyjaśnić. Tak jak na przykład ideologia tego marksizmu, leninizmu. Przecież nawet sobie nie poradziła z tym, żeby wypiec codzienny chleb dla wszystkich narodów, które były zniewolone tą ideologią tego materializmu. Przecież postawili na materię jako materię i ją ubóstwili i nie byli w stanie wyżywić nawet naszej materii, naszych narodów. Większego paradoksu trudno sobie wyobrazić. Ale to jest konsekwencja tego, że jeżeli nie ma się dostępu, przyjaźni, zjednoczenia ze źródłem wszystkich prawd, czyli z prawdą wszystkich prawd, z Bogiem jako praracją wszelkiej rzeczywistości i jako prarację wszystkich prawd, to wtedy zauważamy, niczego się właściwie nie poznaje w sposób właściwy. I co z tego, że ta rzeczywistość obok tego człowieka jest, że ten Jezus idzie z tymi uczniami do Emaus i oni go nie poznają. Dlatego, kochani, jakim ważnym w życiu naszym kapłańskim, ale i każdego człowieka jest, żeby właściwie uduchowić życie. Żeby tak pracować nad tą koegzystencją mojego ludzkiego rozumu i wiary, żeby rzeczywiście cały rozum otworzyć na rzeczywistość boską. Ale wiara, jak przychodzi, to nas najpierw zaciemnia. A dlaczego zaciemnia? Bo te prawdy, które ona niesie w sobie, przekraczają najpierw możliwości poznawcze naszego rozumu. Jak na przykład to, że Pan Bóg istnieje w trzech osobach. Jak na przykład to, że Pan Bóg może istnieć w swojej odwiecznej boskości w takich kruchych postaciach jak sakramenty święte. Jak prawdę o tym, że Bóg w Trójcy Świętej jedyny może z naszej bytowości uczynić sobie swoją świątynię. Przecież to, kochani bracia, jeżeli mamy trochę rozumu, przecież to przekracza nasz rozum. Jak może Przenajświętszy Bóg, praracja wszystkiego, co jest, takiego kosmosu, w którego badaniach rozum ludzki jest na początku. Jak taki Bóg wielki, niezmierzony może w sakramencie Chrztu Świętego wstąpić w nasze jestestwo. Realnie być. I święty Piotr go właśnie niesie w swoim kruchym naczyniu. I widzimy, co się dzieje. Dlatego też, kochani, ale żeby to zjednoczenie z Bogiem w naszym rozumie, z Jego prawdą dokonało się, to człowiek musi zdystansować się do wszystkich ziemskich prawd.
Trzeba się z tego ogołocić. I nie można w świetle jakiejkolwiek prawdy o bycie skończonym rozprawiać o Bogu i Jego prawdzie, bo się wtedy z Nim rozminiemy. Prawda boska jest nieporównywalna. Z żadną bytowością nie mogę jej porównać. Ona jest jedyna. I dlatego też właśnie na tej drodze człowieka, naszego rozumu, bo my poruszamy się w naszym życiu ludzkim w sposób uporządkowany. Wiemy, kiedy chodzi o pracę nad rozumem, a kiedy chodzi o pracę nad pamięcią, a kiedy chodzi o pracę nad naszą wolną wolą. I tego niestety, tak jak już tak delikatnie zasygnalizowałem, jaki my mamy problem dzisiaj we współczesnej nauce, która chce nam w ogóle ducha zakwestionować, to wtedy, <laughs> przepraszam, ale o jaką edukację chodzi? O edukację cielesności człowieka li tylko, najwyżej zmysłowości. A genderyści powiedzą tylko o to, żeby on się seksualnie właściwie w tym wszechświecie poruszył. Boże Przenajświętszy, jaki to jest satanizm ukryty za tymi i innymi ideologiami. I dlatego też właśnie w wielkiej edukacji chodzi o to, żeby uwrażliwić człowieka na każdą prawdę, ale co więcej, przede wszystkim powiedzieć człowieku, to te prawdy są ważne i ludzka, anielska, zwierzęca, roślinna, kwiatowa, kamienna, czy prawda o galaktykach, ale ta prawda boska, my się przygotowujemy, żeby się spotkać z prawdą boską, żeby zjednoczyć nasz rozum z rozumem boskim, a to dokonuje się tylko wtedy, kiedy zapraszamy prawdę boską do naszego ducha. I dlatego też właśnie jakże ważnym jest dzisiaj przypomnieć człowiekowi o jego rozumie nieśmiertelnym i mu powiedzieć, że człowieku, ale bądź wrażliwy na prawdę najwyższą. I dlatego, kochani, formacja intelektualna różni się zasadniczo od formacji pamięci.
Niestety, niestety, z wielkim bólem należy stwierdzić, że formacji intelektu człowieka jako władzy poznawczej jest choćby w szeroko pojętym systemie edukacji w Polsce jak na najcenniejsze lekarstwo. Że właściwie tej formacji, troszeczkę przesadzając, ale żeby ukazać problem, praktycznie nie ma. Gdzie są umiłowani współbracia kapłani szkoły myślenia? Kiedy uczy się człowieka myśleć? Bo to, że jako nauczyciel czy profesor uniwersytetu, jeśli mu się nakaże wyklepać regułki, definicje, to to, kochani, ma z intelektem nic najmniejszego wspólnego. Nic. Dlaczego? Dlatego, że w tego typu aktach edukacyjnych adres, o który chodzi, to jest pamięć ludzka. Ale żeby pamięć ludzka funkcjonowała dobrze w człowieku, to najpierw trzeba wykształcić intelekt. Czyli trzeba nauczyć ucznia myślenia. I to suwerennego. Nikt z nas w aktach rozumu drugiego człowieka nie zastąpi. I trzeba najpierw powiedzieć człowiekowi, że masz rozum własny. I nawet jeżeli jesteś w kolebce, jeszcze w wózeczku, jako niemowlę, ty już masz taki rozum, jaki mają najsłynniejsi ludzie nauki. I ta formacja rozumu powinna być od momentu poczęcia. Kształcić się powinno rozum człowieka, rozum. Oczywiście, że my kształcimy także pamięć, ale pamięć, kochani, i rozum, te władze się różnią między sobą tak jak słońce i księżyc. I teraz jeśli ktoś chce powiedzieć, że chcę wylądować na księżycu, to to jest zupełnie inny adres. A zupełnie innym adresem jest słońce. I tak jest w naszym duchu. Ale proszę mi wierzyć szczerze. Rzeczywiście, że można w najmłodszym wieku osiwieć, jak człowiek sobie uświadamia, jak zaniedbanym jest rozum. I to, kochani, nie na innym polu, a na polu edukacji współczesnych pokoleń ludzkości. To nie tylko rozumu Polaków się prawie w ogóle nie kształci. Rozumu.
Żeby człowiek myślał. A co to znaczy myśleć? Myśleć od razu poznają. To dzieci jeszcze z natury swojej wynoszą to. Dzieciak niezmordowanie pyta: mamusiu, co to jest? A co to jest za pytanie, co to jest? O naturę bytu, o istotę. Ale dzieciak później pyta, a już jak się dowiedział, odpowiedziano mu rodzice albo nauczyciel odpowiedział mu, co to jest, to wtedy dzieciak, proszę zauważyć, spontanicznie pyta, dlaczego to jest? I to pytanie, dlaczego w tym dzieciaku tak długo nie zanika, jak długo ten dzieciak według jego rozumu nie uzyska właściwej odpowiedzi. Czyli proszę zobaczyć, ja mogę powiedzieć odpowiedzialnie, że tak jak myślą dzieci, wtedy kiedy potrafią już coś powiedzieć, a nawet jeszcze nie potrafią, to jeżeli bym porównał świat mój profesorski, to przepraszam, ale prawie nie ma porównania. Bo który z moich kolegów profesorów stawia jeszcze pytanie, dlaczego? A już na pytanie, po co to jest, co Arystoteles uznał za najważniejsze pytanie, czyli pytanie o cel. Causa finalis jest dla uruchomienia struktury myślenia fundamentalną. Po co to wszystko? I zauważmy, kochani, że w zasadzie dzieciak szuka Boga. Bo te pytania co, dlaczego, po co, to są właśnie ostatecznie nas prowadzą do odkrycia istoty boskiej, natury boskiej, Boga jako praracji i Boga jako najwyższego celu. I wtedy, kochani, mogę powiedzieć, ustawione myślenie człowieka. Jak go wprowadzę w te podstawowe wymiary myślenia. A proszę mi wierzyć, prawie że zakazanym na współczesnym Uniwersytecie Światowym jest pytanie, dlaczego? I mówi się wprost, że tylko zacofany rozum stawia takie pytanie.
Albo na przykład, jeżeli pytamy, po co to wszystko istnieje, tak jak pytanie o praprzyczynę, tak pytanie o najwyższy cel są, kochani, pytaniami z tak zwanej metafizyki, a skasowano metafizykę. Nawet polskie Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego wykreśliło nie tak dawno metafizykę jako dyscyplinę naukową. A co to, kochani, merytorycznie oznacza? To oznacza, kochani, odcięcie polskiej nauki w najwyższym stadium jej rzekomego rozwoju od Boga jako praracji i Boga jako najwyższego celu. Bo tylko z pozycji metafizyki wolno mi w naukach humanistycznych postawić to pytanie dlaczego i odpowiedzieć adekwatnie ze względu na absolut. Dlatego, kochani, rozumiemy, jakimi wy jesteście drogocennymi skarbami polskości dzisiaj, jako kapłani Boga Najwyższego, że wskazując na Boga, wy jesteście ratownikami polskiego intelektu, bo nie zaspokoi się polskiego rozumu wszystkich generacji razem wziętych, jak się nie wskaże Polsce i Kościołowi w Polsce, a więc człowiekowi Kościoła, narodu, państwa na rozum, ale rozum, który pochodzi od Boga i najwyższe swoje spełnienie w nim osiąga. Już w systemie czasoprzestrzennym, ale oczywiście definitywnie, kiedy zobaczy Boga. Trwajcie, umiłowani współbracia, w tej służbie rozumowi Polaków i wierze Polaków, bo i w jednym, i w drugim o jedno chodzi, żeby spotkać każdego Polaka z rozumem najwyższym, boskim, żeby mu powiedzieć, rozpalić go do zgłębiania tej prawdy wszystkich prawd i doskonałości wszystkich doskonałości w Bogu objawionej, który nam się najcudowniej objawił w osobie wcielonego Syna Bożego, ukrzyżowanego tylko dlatego, że ośmielił się przypomnieć ludzkości zmęczonej swoją wędrówką ku niebu, że prawda absolutna istnieje i że On jest nią właśnie. Bóg wam za to wielkie świadectwo dla prawego rozumu i dla rozumu obdarzonego wiarą świętą katolicką i apostolską zapłać za waszą kapłańską służbę, największą, najcenniejszą i najświętszą.